Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale mishon. Ja jestem mishon i dzisiaj kolejny odcinek zapachowy, wakacyjny. To jest trzeci odcinek z tej serii wakacyjnych. Do pozostałych dwóch odcinków odsyłam Was tu i tu, ale odsyłam Was również do innych moich odcinków związanych z zapachami, bo takich na moim kanale znajduje się już bardzo wiele i myślę, że te wszystkie odcinki się pięknie uzupełniają i tworzą jedną wspólną, wspaniałą, pachnącą historię. W poprzednich moich odcinkach rozmawialiśmy sobie o zapachach związanych z morzem i z solą, o zapachach związanych z wakacyjną przygodą, czymkolwiek by ta wakacyjna przygoda nie była teraz w Waszej wyobraźni. A dzisiaj porozmawiamy sobie o słońcu zamkniętym w butelce. Zaczynamy z grubej rury. I znowu to będzie bardziej wspomnienie wakacji. Tak jak w jednym z poprzednich odcinków mówiłam Wam o zapachu Walk the Sea i o moim bardzo osobistym wspomnieniu, które ten zapach przywołuje. Tak teraz również będzie o wspomnieniu wakacyjnym, ale z zupełnie innej plaży. To będzie zupełnie inna historia, ponieważ to jest wspomnienie wakacji, ale w dorosłym życiu. Tutaj zapach Soleil Blanc od Toma Forda przenosi mnie absolutnie na włoską plażę w gorący dzień. Leżycie sobie na luksusowym leżaczku, w luksusowym hotelu, na luksusowej plaży. W ręku trzymacie orzeźwiającą, schłodzoną pina coladę. Dookoła jest szum fal, wasza skóra jest nagrzana od słońca i pachnie takim drogim olejkiem kokosowym. Na waszej skórze odbijają się drobiny złota i właśnie ten zapach jest taką kwintesencją słońca i skóry z olejkiem do opalania, ale w takiej mega eleganckiej i luksusowej wersji. Zapach tego olejku na naszej skórze, niosący się wraz z wiatrem, tego takiego nagrzania i takiego luksusu w tym wszystkim. To słowo luksus tutaj się powtarza, ale ten zapach naprawdę ma wyjątkowo jakąś taką luksusową nutę w sobie. A jakie nuty mamy w naszym Soleil Blanc? Pistacja, bergamotka, kardamon, różowy pieprz. Nuty serca. Tuberoza, ylang ylang, jaśmin, nuty bazy, kokos, bursztyn, fasolka tonka, benzoes. Zawsze używam tego zapachu, właściwie zawsze używam go na wakacjach. To też od bardzo, bardzo wielu lat. Bardzo często też zapach ten miksuję wspólnie z zapachem od Elborario, z Fior di Delonda i to jest zapach, o którym mówiłam Wam w odcinku o zapachach słonych związanych z morzem. Ten zapach Fior de Londa jest bardzo surowy, chłodny, morski, słony, algowy, taki naprawdę to jest taki morski w 100% zapach. A ten znowu jest bardzo słoneczny, bardzo jasny, bardzo nie tyle delikatny, co ma po prostu jakąś taką lekkość w sobie i te zapachy razem tworzą dla mnie duet idealny. Uwielbiam, uwielbiam je i na zasadzie kontrastu, i na zasadzie uzupełnienia, bo one przepięknie ze sobą współgrają i zarówno jeden, jak i drugi solo jest wspaniały, ale razem tworzą dla mnie spójną historię o wyjeździe nad morze. Zawsze też, kiedy chcę się bardzo poczuć sexy w jakimś zapachu, to stawiam właśnie na ten zapach. Kiedy wieczorem idziemy na kolację, jesteśmy właśnie w jakimś kurorcie nad morzem we Włoszech, to zwykle mój wybór właśnie pada na ten zapach. I jeszcze na jeden, do którego właśnie tutaj sobie przejdziemy. I to jest ten drugi zapach, to jest zapach Atacama i on ma coś wspólnego, ma pewną wspólną nutę z tym Tomem Fordem i to jest właśnie ta wspólna nuta, to jest po pierwsze ten luksus, który z obu tych zapachów niewątpliwie się wyłania, a po drugie to jest ta nagrzana słońcem skóra, która jest zabezpieczona jakimś rodzajem olejku do opalania. Z tym, że tu mamy historię nadmorską, a ta historia ma trochę mniej wspólnego z morzem, aczkolwiek jest tutaj sporo soli. Jest to bardziej pustynia, zresztą jak sama nazwa wskazuje, pustynia Atacama. Jest w tym zapachu ogrom słoności, ale to jest taka słoność bardzo sucha. Tak jakbyście się znaleźli wśród ogromnych zwałów piasku. Kiedy wącham ten zapach, od razu mam w głowie obrazek z filmu Seks w Wielkim Mieście, w którym dziewczyny lecą właściwie do Abu Dhabi i będąc tam w tym Abu Dhabi są zaproszone na wycieczkę na pustynię, na której tej wycieczce mają urządzony przejazd wielbłądami i potem siedzą w namiotach takich luksusowych. I one nie są ubrane tak, jak można by się było spodziewać, że ktoś będzie ubrany jadąc na wycieczkę na pustynię, czyli w jakieś, nie wiem, spodnie bojówki z zasłoniętą twarz szmatą. Te ubrania są bardziej designerskie, bardziej ekscentryczne, one całą sobą krzyczą właśnie, ale jednocześnie one są bardzo eleganckie i taki dokładnie jest ten zapach, czyli baby na pustyni, odpierdzielone jak szczur na otwarcie kanału. Czujecie to bogactwo wśród gór piasku. Dodam jeszcze, że Atacama też jest zapachem, który ze mną już jest od dłuższego czasu i to jest też drugie opakowanie tego zapachu, które zużywam, a to nadal dla mnie jest wyznacznik jednak tego, że jakiś zapach musiał mi tak strasznie wejść do głowy i w chęć używania go, bo no jest to spory zapach, tak jak już mówiłam, ja raczej rotuję zapachy, nie przywiązuję się do jednego, nie chcę się przywiązywać do jednego, bo mam zbyt wiele pięknych zapachów, z którymi chcę na co dzień obcować, a tutaj już drugie opakowanie. To też jest zapach, w którym moja mama się bardzo zakochała. Jedziemy z nutami zapachowymi. To będzie sól, fasolka tonka, frezja, szałwia muszkatołowa, drzewo kaszmirowe Jaśmin. Sam zapach jest bogaty, ale z klasą. Tutaj nie ma żadnego kiczu, jest świetnie wyważony. Bardzo ekskluzywny, słoneczny, przepięknie będzie się sprawdzał na plaży, czy też w słoneczny dzień. Te wszystkie takie solarne nuty, które są w jednym czy drugim zapachu zamknięte, one właśnie pod wpływem słońca nieprawdopodobnie pięknie grają na naszej skórze. I ten zapach jest bardziej słony. W tym zapachu tej słoności nie ma tyle, ten jest zdecydowanie bardziej kremowy, więc dla kogoś, kto woli bardziej surowe nuty w zapachach i dla kogoś, kto lubi tę kremowość, takie piękne kremowe wykończenie. Jeśli jesteśmy przy pięknym kremowym wykończeniu, to muszę znowu wspomnieć o marce Elborario. Dzisiaj nawet trzy zapachy tej marki się pojawią, bo to są też zapachy, które ja zwykle w wakacje odkrywam, przynajmniej szukam pewnie w tej marce takich tych bardziej wakacyjnych nut, ponieważ zazwyczaj kupuję je będąc we Włoszech. Te sklepy Elborario tam są na każdym kroku i bardzo lubię tam się zagłębiać wtedy w zapachy i szukać czegoś nowego i zawsze przywieźć sobie jakieś nowe, więc mam tutaj kokos i to jest kokos również dla osób, które fanami wybitnymi kokosa w zapachach nie są. Tu jest sporo wanilii również w tym zapachu, ale jest tutaj też ylang ylang. Więc kokos ten jest bardzo taki egzotyczny. Znowu mamy tutaj skórę nasmarowaną olejkiem do opalania. Bardzo jest prosty ten zapach. Tutaj nie ma skomplikowanych nut zapachowych, nie ma też całej gigantycznej listy nut zapachowych. Nuty głowy. Nektar kokosowy, nuty serca ylang ylang, nuty bazy, wanilia, białe piżmo, cedr. Czysty, prosty zapach człowieka wyciągniętego z plaży po całym dniu plażowania, z tą skórą jeszcze błyszczącą od olejku. I jeżeli mówimy już tutaj o olejku do opalania, to znowu się odbije do kolejnego zapachu i to znowu jest marka Elborario i to jest Al Olio di Argan. I to jest olejek arganowy i to po prostu pachnie jak olejek arganowy, ale jednocześnie ma w sobie, bo tutaj mamy w składzie orzechy, wanilię, argan, ale to wszystko jest otoczone taką lekką nutką ogniska. W tym czuć jakiś taki lekki ogień. To dla mnie jest zapach skóry po całym dniu na plaży, ale kiedy idziecie wieczorem na ognisko, więc wasza skóra jest taka nagrzana przepięknym zapachem, który wznosicie schodząc właśnie z plaży i idziecie sobie na ognisko, gdzie nabieracie nowych nut zapachowych w trakcie, to wszystko się pięknie miesza i to są takie no, Kwintesencja wakacji, takich najbardziej wypoczynkowych, jakie jesteście sobie w stanie wyobrazić. Ja to widzę tak, że jestem na Sardynii, jest plaża, jesteśmy ze znajomymi w jakiejś willi na tej Sardynii, tam są super w ogóle takie wille do wynajmowania z większą ilością ludzi, macie całą plażę dla siebie i robicie sobie ognisko na tej plaży, więc cały dzień plażujecie, pachniecie właśnie wysmarowani tym arganowym olejkiem do opalania, możecie tym też włosy pięknie smarować, olejek arganowy na włosy jest fantastyczny, a potem właściwie w takim surowym stanie idziecie, żeby grillować świeże ryby, świeże owoce morza, które kupiliście tego samego dnia od rybaków. No coś pięknego, absolutny zapach takiej chillerki wspaniałej. Nuty głowy. Cytryna, bergamotka, nuty serca, jaśmin, konwalia, nuty bazy, orzech laskowy, wanilia, bursztyn, piżmo. Kolejny bardzo słoneczny zapach, który mocno z tym olejkiem, kremem do opalania się kojarzy, to jest sunscreen od Comme des Garçons. To jest zapach, który możecie znaleźć w sklepie Lulua. Tam śmiało możecie sięgnąć po próbki, powąchać sobie na miejscu, stacjonarnie w sklepie, bądź też zamówić sobie tę próbkę przez internet. I to jest zapach z nutami kokosa. Znowu mamy tutaj ten zapach właśnie skóry po słońcu, skóry po opalaniu, ale ten zapach jest troszeczkę bardziej chemiczny, taki jakby to był krem do opalania, bardziej krem do opalania niż olejek. I mówiąc chemicznie, nie mam niczego negatywnego tutaj na myśli. Z tym, że jak wąchacie te dwa zapachy, to one zdecydowanie bardziej w stronę naturalnych nut zapachowych uderzają. A tutaj jest nieco bardziej właśnie tak kremowo. Nuty głowy. Solar HS, bergamotka. Nuty serca, brzoskwinia, heliotrop, konwalia. Nuty bazy, kokos, piżmo, cedr. Tutaj zapach Comme des Garçons to jest ta średnia, tańsza półka cenowa, bo za ponad 200 zł, niecałe 300 zł można już ten zapach gdzieś wyhaczyć. Także polecam sobie sprawdzić. Jest bardzo ładną interpretacją solarnych zapachów, bardzo prostą, nieco bardziej owocową od pozostałych. Tak jak Tom Ford czy Atacama bazują raczej na słońcu i na tej kremowości czy też słoności, tak tutaj mamy słońce, ale do tego wchodzi nam kokos, brzoskwinia i nieco nut takich kwiatowych. Mówię, bardziej krem do opalania na Waszej skórze. Ostatni zapach również Elborario i to jest zapach Tiare. I jeżeli byliście kiedyś we Włoszech, to nie wiem, jak jest w innych krajach, szczerze mówiąc, tego pasma południowego w Europie, bo być może w innych państwach również ta roślinność rośnie. Chodzi mi o krzaki, które rosną tak jak żywopłoty. I one mają malutkie Malutkie, białe kwiatuszki, takie właśnie jak tutaj jest namalowane. One wyglądają jak jaśmin. Nie wiem, czy to nie jest jakaś odmiana jaśminu, bo pachną również jak jaśmin. I to jest totalnie zapach jaśminu i to takiego absolutnie przepięknego jaśminu. I ten zapach na żywo jest tak oszałamiający. Ja pamiętam, jak to pierwszy raz wąchałam, będąc w Włoszech, zastanawiałam się, co tak pachnie. O, to jest to, kiedy, nie wiem, czy czuliście maciejkę kiedykolwiek w swoim życiu. Maciejkę, która pachnie właśnie w cieplejsze miesiące, wieczorami zaczyna ten zapach być bardziej wyczuwalny w powietrzu i on jest taki odurzający, że to jest taki zapach, od którego nie chcecie się uwolnić, chcecie go cały czas wdychać. To jest moje takie jedno z najbardziej beztroskich, najpiękniejszych wspomnień wakacji zapachowych, zapach maciejki i ten zapach tych kwiatów we Włoszech przywołał mi go na nowo, bo jest coś podobnego, właśnie takiego oszałamiająco hipnotyzującego w tym zapachu tych kwiatów, które są na tych żywopłotach, co właśnie w maciejce. I ten zapach tiare dokładnie jest tym zapachem tych białych kwiatków. No ja zwariowałam, kiedy odkryłam, że można znaleźć te kwiaty zamknięte w butelce, bo to jest tak piękny kwiatowy zapach, że nawet jeśli nie jesteście fanami kwiatowych zapachów, to jest ogromna szansa, że w tym zapachu się zakochacie. Przepiękne wakacje zamknięte w butelce. Znowu, moja przyjaciółka, która na Bali była chyba kilka razy w swoim życiu, mówiła mi, że ten zapach jej się bardzo kojarzy z Bali, ponieważ ten zapach jaśminu również jej się z Bali w jakimś stopniu kojarzy. Także no, to jest rzecz, którą tak dla własnej satysfakcji zapachowej jestem w stanie tak sobie po prostu cały czas przewąchiwać. Nuty głowy: liang liang, konwalia, bergamotka, cyklamen. Nuty serca: gardenia tahitańska, mleko kokosowe, śliwka damasceńska. Nuty bazy: wanilia, białe piżmo, cedr, mech. No właśnie ta gardenia tahitańska to jest to tiare, ale jak sobie szukałam troszeczkę na ten temat, to cały czas ten jaśmin mi się przewijał. Jeśli ktoś z Was ma większą wiedzę na temat krzaczorów, krzewów i roślin wszelakich, bo moja wiedza w tej dziedzinie jest bardzo, bardzo wątła, to może mi rozwiązać tę tajemnicę w komentarzu pod tym filmem, bo nadal nie mam jednoznacznej odpowiedzi, czy te kwiaty to faktycznie jest jaśmin, czy to jest jakaś rodzina wspólna z jaśminem, czy kompletnie to jest zupełnie co innego i do Włoch trafiło przypadkiem właśnie, nie wiem, z Tahiti. I uwielbiam go również łączyć z innymi zapachami, właśnie z bardziej słonymi, albo też z tymi zapachami Z olejkiem do opalania albo z tym słonym. Ja w ogóle te zapachy Elborario potrafię czasem wymieszać 3 albo 4 nawet ze sobą i one się wszystkie ze sobą pięknie uzupełniają. Także dzisiejszy odcinek mocno słoneczny, mocno solarny. Polecam Wam, jeśli nie wąchaliście nigdy nut zapachowych związanych ze słońcem, nigdy nie mieliście okazji przewąchać, nigdy się nie zastanawialiście nad tymi nutami zapachowymi, to polecam Wam je sprawdzić, bo to są nieprawdopodobnie przyjemne opowieści, bardzo komfortowe, świetnie się je nosi przez cały rok. W wakacje one mają wyjątkową siłę taką, jeśli chodzi o zapach, bo pod wpływem słońca ja mam wrażenie, że te zapachy rozwijają się jeszcze bardziej, ale kiedy przychodzą chłodniejsze dni, chłodniejsze miesiące, to zapach ten, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, potrafi przywołać najpiękniejsze, najbardziej romantyczne, najbardziej wzruszające wspomnienia wakacji, jakie przychodzą Wam do głowy. Ja od razu mam w głowie zachody słońca na plaży, wśród tych pachnących kwiatów, moją skórę nasmarowaną olejkiem, smaganą lekkim wiatrem i wszystko wypełnione solą. Solą, piaskiem i słońcem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Raz jeszcze odsyłam do moich pozostałych odcinków zapachowych. Zapraszam do sklepu Lulua stacjonarnie, bądź też przez internet, żeby sobie obwąchać większość tych zapachów, o których zwykle w moich odcinkach opowiadam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!